Witam z trasy do Puszczy Słupskiej. Dziś jest piątek, godzina 16:27, 15 stopni ciepła, dosyć późno, deszczowe popołudnie, w zasadzie to już prawie wieczór, a ja mimo wszystko postanowiłem sprawdzić to, co słychać w tej Puszczy Słupskiej. Już dawno tu nie byłem. Jak się miewa las po tych wielu opadach deszczu, o dziwo wielu, intensywnych wręcz opadach deszczu, bo spadło tej wody bardzo dużo. W tych lasach panowała przeogromna susza latem, w lipcu, w czerwcu. Nie było grzybów podczas mojej ostatniej tutaj wyprawy. Nikt nie poleca tych lasów. Nie ma tu w ogóle samochodów na parkingu, czyli nie powinno być grzybów. Puste parkingi. Po drodze nie widziałem ani jednego samochodu. To jest zły znak, zły sygnał, zła wiadomość dla mnie, bo właśnie ilość samochodów na parkingu jest wyznacznikiem ilości grzybów w lesie. Miałem jechać na Polanów, na Bobolice. Zrezygnowałem z racji późnej pory. Udaję się jednak do puszczy. Mało czasu do nocy zostało. Tu znam parę miejsc, obskoczę, zobaczę jak punkty kontrolne. Mam ze sobą dwa koszyki, także więc myślę, że nie powinno być grzybów zbyt wiele. Na szczęście tutaj przestał padać deszcz, bo jeszcze 2 kilometry wcześniej lało, a tutaj prawie że świeci słońce. Na parkingu pustki. Dosłownie pustki. W lesie zobaczymy, co się dzieje w lesie. Tutaj jakiś refleks mi się robi, bo pękła chyba jakaś szybka na obiektywie. Ale to jest tylko kwestia techniczna. Zobaczymy, co tutaj dzisiaj na tablicy jest ogłoszeń. Na tablicy ogłoszeń mamy kurki, gąska, borowik szlachetny. Ja liczę dzisiaj, że chociaż jednego znajdę. Borowika. W końcu to jest marzenie każdego grzybiarza znaleźć prawdziwka w lesie. Chociaż jednego.
To jest takie trofeum grzybiarzy, borowiki. Dzisiaj dwa koszyki, tak trochę odważniej niż ostatnio, ale czy coś będzie, nie mam pojęcia. Raczej mam takie wrażenie, że nic nie będzie, bo to jeszcze nie czas na puszczę. Jadę na zwiady tylko. Czuć jakąś taką... Nie ma tego zapachu jakiegoś takiego grzybowego w lesie. Takie powietrze jest bardzo, bardzo suche jakieś. Nie wiem, jak to określić. Coś mi tu w tym rowerze podpiskuje. Chyba hamulec. Puszcza z nazwy to jest las pierwotny. Musiał się cofnąć, podejrzewam, jakieś 300-400 lat do tyłu, a może i więcej. Nie, no myślę, że tyle by wystarczyło, aby tutaj właśnie spotkać ten pierwotny las, który wyrósł w sposób naturalny. Po dziś, jak widać, działalność człowieka powoduje takie rzeczy. Nigdy tu nawet grzybów nie zbierałem, a las znikł prędzej niż ja do niego wszedłem. Dlatego jak ktoś mówi wykręcać, wycinać, a kto powie tym, co wycinają te drzewa, w jaki sposób mają to robić, czy mają je wykręcać, czy wycinać, bo żeby nie zniszczyć grzybni przy usuwaniu drzew. A powiem, że te maszyny, które wjeżdżają właśnie do lasu, tak niszczą, nawet jeśli nie wycinają zbyt wielu drzew, to ściółka jest tak zniszczona, że przez wiele lat później nie ma żadnych grzybów. Tak jak tutaj jest las świeżo posadzony 50 lat temu, grzybów nie ma do dziś. Pojedyncze się gdzieś trafiają, ale tutaj nawet nie wchodzę, bo wiem, że nawet dna w koszyku bym nie zakrył.
Tak jest tutaj zniszczona ta jakaś jakby, nie wiem, czy równowaga. Te grzyby muszą mieć jakieś specyficzne warunki, żeby te leśne grzyby rosły. Bardzo trudne są do uzyskania w sposób sztuczny. Takie warunki, żeby na przykład rosły jakieś niemki, podgrzybki czy prawdziwki. Nie mówię tutaj o boczniakach czy pieczarkach, bo one są bardzo łatwe w uprawie. Natomiast te grzyby, które rosną w lasach, to są bardzo wymagające. Muszą zaistnieć bardzo specyficzne, moim zdaniem, jakieś zbiegi okoliczności, aby w danym momencie i w danym miejscu się pojawił jakiś owocnik, bo susza w maju może spowodować to, że nie ma grzybów na przykład w sierpniu, mimo że w sierpniu pada deszcz. Jak na razie pustynia. Brat mi tutaj sugerował, abym jechał w lasy liściaste, a ja się uparłem i pojechałem w lasy iglaste. Dzisiaj jest podobnie jak wczoraj, tylko że w innym lesie, tym razem w Puszczy Słupskiej zupełna cisza. Tak jakby wszystko zamarło, nawet wiatr. Piękny sosnowy bór, a na jego skraju po przejechaniu prawie 5 km, gdzie było totalne bezgrzybie, trafiam na piękny okaz. Aż sam nie mogę się nadziwić to, co widzę, bo takiego prawdziwka znaleźć, to ja bym powiedział, to jest piękna usiatkowana noga. Cud. Myślałem, że wrócę bez grzybów, a tu proszę. We wrzosach, w borowikach. Może nie w borowikach, tylko w borowinie. To jest borówka czerwona. O, nawet jagody jeszcze są. Kiepskie, bo kiepskie, ale są. A tutaj piękny prawdziwek. Muszę się trochę podelektować jego widokiem, bo naprawdę jest przecudowny. Takiego prawdziwka dawno już nie znalazłem. Tak pięknego. To jest sierpniowy borowik, ale ładny jest. Naprawdę jest przepiękny.
Czyż nie jest przepiękny? W tej cichej puszczy cicho sobie rósł taki piękny borowik. Nie wiem, czy to nie będzie koniec, ale na razie jeden jest. Bo na 5 km przejechanych rowerem nie znalazłem nawet jednego trójaka. Trochę jestem przerażony tą pustynią. Puszcza Słupska, las, można powiedzieć mieszany, bo iglasto-iglasty, czyli sosnowo-świerkowy. A tutaj na drodze zwiastun. To są pierwsze w tym roku spotkane czerwone muchomory. Już kiedyś informowałem, że jak te grzyby się pojawiają, to się pojawiają również borowiki. Bynajmniej w puszczy jest taki układ i taka zasada. Zatem jestem na dobrej drodze na borowiki. Tu już wcześniej zauważyłem oczywiście, bo kto by nie zauważył takiego okaza. Jest to drugi borowik dzisiaj. Również piękny widać. Trochę spłaszczony. Zaraz zobaczymy, co to jest. Bardzo podobne umaszczenie do poprzednika. Noga twarda. To jest taki... O, to już jest grzyb dwudniowy. Żółty pod spodem. Tu jakaś myszka podgryzła. Ale grzyb jest widać bardzo jędrny, solidny, wilgotny. Dosyć świeży owocnik. Bardzo ładny prawdziwek. Jestem z niego oczywiście zadowolony i to bardzo. Trzy grzyby spotkane w lesie, czyli muchomory i dwa borowiki. Także na 6 km podróży takie średnie raczej wrażenia, że są grzyby. Prastary las świerkowy w Puszczy Słupskiej, a na ściółce tego lasu kolejny też piękny, piękny, bardzo piękny okaz. Biały pod spodem, czyli to mamy jednodniówkę. Prześliczny, jeśli chodzi o budowę. Umaszczenie widać trochę białe z brązowym. Noga usiatkowana. Mamy borowika szlachetnego. Bardzo ładny okaz. W puszczy panuje dosłownie grobowa cisza. Nic nie słychać. Słyszę jakiś odgłos. To jest trzmiel.
Jedyny odgłos lasu dzisiaj słyszany to jest trzmiel. W lesie są borówki. Kto lubi borówki, może sobie przyjechać na borówki. Nie ma ich za dużo, ale kilka można zawsze spróbować, jak smakują. One smakują trochę jak tabletki. Są bardzo gorzkie, ale nie nazbiera się tutaj borówek. Jednakże obok roweru, tu gdzie się zatrzymałem, rośnie nie kto inny jak kolejny, no ale to już jest chyba 5 km od poprzedniego prawdziwek. Ładny, piękny borowik. O. No bieleje pod spodem, daje mu jakieś maksymalnie 2 dni, bo żółcieje. Nie jest to zbyt ciekawy na wysokiej takiej nodze, no ale może być. W Puszczy Słupskiej rosną same borowiki. Oto dzisiejszy tutaj zbiór, inscenizacja 4 zebranych borowików w Puszczy Słupskiej. Las sosnowy. 50-letni las sosnowy spalony. Raz 50 lat temu, tak myślę. A tutaj niespodzianka, bo już miałem w zasadzie zrezygnowany wracać do domu z czteroma, a tutaj się trafił taki tajemniczy, ciemny okaz. Piąty borowik. Elegancki. O. Ten borowik jest dosyć młody. Znaczy on nie jest młody. On ma gdzieś ze 3 dni, bym powiedział, ale jest bardzo twardy. Ma w sobie już dosyć żółty spód. Natomiast kapelusz jest bardzo czarny. No i myślę, że jest to bardzo ładny prawdziwek. Z tych wszystkich, co znalazłem dzisiaj prawdziwków, to ten taki ma dosyć ciekawy kolor. Bardzo ciemny. I spód żółty, noga taka dosyć przysadzista.
W miarę proporcjonalna do reszty grzyba. Jestem z tego grzyba dosyć zadowolony i zaskoczony, że go znalazłem w lesie, w którym się w ogóle nie spodziewałem znaleźć grzyby. Co prawda jeden, ale to 5 grzybów to nie jest zbiór. Dzisiaj jest piątkowy wieczór, jutro jest sobota, weekend. Jeśli ktoś z grzybiarzy chciałby wrócić do domu z pustym koszykiem, to zapraszam do Puszczy Słupskiej. Sam raz las na takie właśnie wydarzenie. Jeśli ktoś chce zebrać dużo prawdziwków, to niestety, ale musi udać się w lasy liściaste, lasy bliżej Koszalina. Tam inaczej deszcze się układały, było więcej wilgoci niż tutaj. Tu jestem od Bałtyku prawie 50 km, a tam jest dużo bliżej i myślę, że jest inne podłoże, bo tu jest sam piach. Tutaj, kiedy przyjdzie susza, to wilgoć bardzo, bardzo szybko ucieka z gleby i niestety grzybnia wówczas w ogóle się nie rozwija i dlatego te deszcze, które teraz spadły, nie wywołały tutaj jakiegokolwiek nie tyle wysypu, co w ogóle nie ma grzybów, żadnych, ani trujących. Tak tu jeżdżę i ani podgrzybków, ani maślaków, ani żadnych syrojadek, nic nie ma. Jedyne grzyby to są borowiki. I po lasach chodziłem, i po swoich miejscach najbardziej grzybnych, jakie tu znam. Niestety, wszędzie jest bezgrzybie. Jeszcze nie czas na puszczę. To jest sierpień, to są jeszcze wakacje, to jeszcze jest okres urlopowy i w tym czasie jeszcze tutaj na grzyby nie czas. Tak jak wczoraj wspominałem, połowa sierpnia i później to jest optymalny czas na zbiory w Puszczy Słupskiej do samych mrozów. Jak na razie nie ma nic i myślę, że przez najbliższy tydzień tutaj nie ma co w ogóle zaglądać, albo nawet i dłużej. Czas powrotu, słońce zaszło, las milczy, nie ma zwierząt, nie ma grzybów, są tylko drzewa.
Czas odjazdu. W koszyku bardzo mało, 5 sztuk. Tyle godzin, co tu byłem, a brat dzisiaj był właśnie tam pod Koszalinem i w przeciągu niecałych 3 godzin znalazł ponad 150 borowików, a ja tutaj byłem zdecydowanie dłużej i tylko 5, także więc nie ma tu nic. Na razie jeszcze jest Puszcza Słupska na urlopie, na wakacjach, na wczasach. Ale ja mam takie wrażenie, że póki jeszcze się żniwa nie skończyły, to do lasu nie powinienem jeździć. No niezbyt to mi się podoba. Taki dyskomfort pewien czuję. Żniwa nieskończone, a ja siedzę na grzybach. No ale padał deszcz i żniw na razie nie ma. Czekamy na pogodę odpowiednią. Wracam z trasy, ale takiej jak tutaj mgły, nic nie widać w zasadzie, to już dawno nie widziałem. Jadę jak w mleko jakieś. Ta kamera tutaj widzę dosyć dobrze sobie radzi z mgłą, bo przez kamerę lepiej widzę niż normalnie. Tak jakby ona miała jakiś filtr, który eliminuje zamglenie, bo widoczność jest bardzo słaba, nie przekracza, jak widać, 100 metrów.